Dzisiaj będzie trochę o słuchawkach Xiaomi Hybrid Dual Drive Earphones. Tak się to nazywa. Zobaczcie, bardzo ładny kabel. Bardzo ładny kabel. Pilocik. Na trzy mikrostyki. Mikrostyki chodzą bardzo ładnie. Tak wyglądają słuchaweczki. HD audio z tyłu. Tutaj jest jedna dziura i druga jest tutaj koło głośniczka. Nie wiem, czy będzie widać. O, widać ją. No, tak to wygląda. Słuchaweczki są bardzo lekkie. Zaledwie 16 gram. Już wam to pokażę. O, ściągnijmy. Nie, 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 nie. Coś tutaj jest nie tak. Przepraszam. Źle pokazuję. No, musicie mi uwierzyć na słowo, że ważą między 15 a 16 gram. Bardzo lekkie, bardzo przyjazny dla ucha jest materiał tych słuchawek. O, znaczy tych gumeczek jest bardzo delikatny. Jest tak delikatny jak w słuchawkach Klipscha. A Klipsze są znane, że są jedne z najlepszych, jeśli chodzi o komfort. Także są bardzo komfortowe. Kabel się nie plącze. Widzicie, że już go rozwiązałem, a był poplątany. Pilot działa bardzo dobrze. Pokażę Wam pilot, jak ładnie działa. Pilocik. Środkowy guzik raz przyciskamy. Startuje piosenka. Raz przyciskamy. Kończy się dwa razy. Następna. Raz, dwa, dwa, trzy. A nie, przepraszam, przycisnąłem tylko dwa razy. Raz, dwa, trzy. I się cofa. Raz, dwa. I do przodu. Raz, dwa, trzy. I do tyłu. Tak powinno być. Podgłaszanie. Oczywiście przyciskiem lub przytrzymujemy, idzie do końca. Pilot działa perfekcyjnie z Galaxy, to jest Galaxy J5. Także to wszystko chodzi fajnie. Słuchawki testowałem na plikach FLAC. Grają przepięknie. Za 24 dolary naprawdę grają.
Świetnie, rewelacja. Grają porównywalnie, mogę powiedzieć, że spokojnie grają porównywalnie z Klipschami S4, które kosztują 300. Nie, oczywiście, gdzie ja to miałem, nie grają tak dobrze jak Klipsze S7, które kosztują 600. No ale tutaj jest cena oczywiście dużo, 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 dużo niższa. Ale naprawdę jakość detali, porządny bas, wszystko jest dobrze zbalansowane, nic niczego nie tłumi, także wysokie tony, niskie i średnie są, nic niczego nie przytłacza. Polecam je, to naprawdę są super słuchawki. Przychodzą w takim oto malutkim opakowaniu. Dostaje się ekstra 3 sztuki jeszcze tych gumeczek. Instrukcja jest po chińsku, no bo to jest po prostu chińskie. W takim ładnym pudełku. Numer seryjny mogę Wam pokazać. Proszę bardzo. Coś tutaj pisze. One more design. Tak. Przychodzą w takim ładnym opakowaniu. Polecam. W tych pieniążkach naprawdę ciężko jest znaleźć coś lepszego. Super lekkie, super wygodne, super grają. Super.